Maria Malicka, mistrzyni Polski do lat 20 jest tutaj z nami. No te mistrzostwa, które dopiero co niedawno się skończyły, prawda?
Tak.
Rozwaliła się totalnie. Jak tam było?
No, generalnie zagrałam po prostu bardzo dobry turniej. No i też szachy klasyczne to na pewno moja lepsza strona niż szybkie i blice.
Bo wygrałaś już na rundę przed końcem, tak? Dobrze pamiętam?
Tak, znaczy miałam 7-7, więc tam już...
A, to już potem już leciało.
To już...
<laughs>
No to zrobiłam potem tam remis taki stabilny, ale to nawet nie było potrzebne, bo i tak...
Mhm. Okej. Rozumiem. No super. No i teraz jesteś na Mistrzostwach Świata. Pierwszy raz na takiej dużej imprezie, prawda? Gdzie są wszyscy najlepsi zawodnicy.
Tak, pierwszy raz.
Nawet tutaj ktoś stoi obok nas w ogóle. Co się dzieje? <laughs> Jak ci się gra w takim turnieju, gdzie właśnie ci najlepsi na świecie, zarówno kobiet, jak i mężczyzn, uczestniczą tuż obok ciebie?
No, dla mnie to jest niesamowite przeżycie. No, nie idzie mi za dobrze, ale i tak jestem bardzo zadowolona, że mam szansę zagrać w tak prestiżowym turnieju, ponieważ no, pierwszy raz mam szansę w ogóle zagrać na jednej sali z takimi zawodnikami tam z top 10 na świecie.
Mhm.
To jest no, niesamowite, niesamowite przeżycie po prostu.
Mhm. I co, już sprawdzałaś, jak tam wyglądają <laughs> wszyscy, jak grają? Obserwujesz ich partię, czy raczej skupiasz się tylko na swoich?
Tak, oczywiście. Nie, nie, ja raczej <laughs> bardziej.
<laughs> Nie, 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 broń Boże! <laughs> Na swoich? Po co ja tu jestem, żeby grać?
Nie, nie, ja generalnie to tak, raczej obserwuję tych lepszych, a swoje partie to, no bo no ja nie gram jakoś o coś szczególnego, więc ja jeżeli mam szansę pooglądać tych najlepszych, to pierwszy raz w życiu to korzystam.
No to super. No to super w takim razie. Zostanie ci na przyszłość doświadczenie, prawda? Będziesz miała to już także no, w następnych turniejach już może pójdzie lepiej dzięki temu.
Tak, oczywiście.
Trzeba najpierw zobaczyć, jak najlepsi wyglądają, zachowują się, grają <laughs> i potem mam nadzieję, że się dużo tutaj nauczysz.
No tak. Tak, to na 100%. Ja jakby...
Zaprocentuję w przyszłości. No i tak, jesteś super mistrzyni Polski w ogóle to, jak wygrałaś ten tytuł, to było naprawdę wspaniałe, także trzymam kciuki. Jutro jest jeszcze cały dzień, także kto wie, 8 rund, może jeszcze pójdzie lepiej, także powodzonka i dzięki za wywiad.
Dziękuję bardzo.